Nie macie wrażenia, że to jest trochę science fiction? Królestwo nie z tego świata. Hmm. W filmie Duna książę Leto mówi do swojego syna, że jego dziadek powiedział: wielki człowiek nie szuka przywództwa. Jest do niego powołany i odpowiada na to powołanie. Nie wygląda, żeby Jezus się pchał do zaszczytów. Kilka razy ucieka, kiedy chcą go powołać królem. Chowa się, jest wymijający w odpowiedziach, ale kiedy Piłat go przypiera do muru, mówi: tak, jestem królem. Jestem królem, ale nie, to nie jest to, co tutaj robicie. Moje królestwo nie jest królestwem polityki, jest nie z tego świata, jest królestwem Bożym, królestwem, które idzie w sercach. To jest coś niezwykłego. I nie wygląda też, żeby Jezus po to z całej mocy sięgał. Nawet mówi przecież do własnego ojca: zabierz ode mnie ten kielich. No ale to zaraz. Bo przecież Jezus do swojej władzy idzie przez cierpienie. To, to tym stylem mamy <laughs> chodzić za nim? No wygląda, że niekoniecznie. Cierpienie samo w sobie nie jest celem. Służba jest drogą do królestwa. To prawda. Wiara i posłuszeństwo Ojcu, czyli posłuszeństwo miłości. Czy może być trudne posłuszeństwo miłości? Jeśli się kocha, to nie. Jeśli się jest byle jakim w miłości, to pewnie jest to niezłym ciężarem. Dlatego Jezus powiedział do swoich apostołów, że kiedy zostanie wywyższony nad ziemię, to wtedy wszystkich do siebie przyciągnie. No i na Golgocie został ogłoszony królem. Uwielbione zostało jego imię. Pasuje wam takie królestwo? Królestwo mocy i miłości.